Kopalnie Polskiej Grupy Górniczej z koncesją na dalsze wydobycie. Dokumenty prezesowi P G G wręczył minister środowiska Michał Woś, a dotyczą one kopalń Piast Ziemowit w Bieruniu i Lędzinach, Murcki Staszic w Katowicach, Mysłowice Wesoła w Mysłowicach oraz Ruda w Rudzie Śląskiej. To ostatnie dziewięć z dwudziestu pięciu koncesji, których ważność wygasała.
Niezależnie od e, sytuacji międzynarodowej, niezależnie od polityki klimatycznej Unii Europejskiej, od tych ambitnych, czasami restrykcyjnych pomysłów, e, wydobycie węgla kamiennego i energetyka oparta na węglu kamiennym jeszcze przez długi czas, biorąc pod uwagę skalę inwestycji, które, koniecznych inwestycji, które przed nami, jeszcze przez długi czas będzie absolutnym fundamentem bezpieczeństwa energetycznego państwa, fundamentem polityki surowcowej, fundamentem polityki energetycznej.
Koncesje przedłużone zostały nawet do dwa tysiące czterdziestego czwartego roku. Ten ruch ma być podstawą stabilnego działania spółki.
Dokument koncesyjny jest podstawowym dokumentem formalno-prawnym, na bazie którego przygotowany jest plan ruchu. Bez planu ruchu nie ma funkcjonowania kopalni węgla kamiennego. Decyzje de facto wszystkie niemal tu wygasały w sierpniu bieżącego roku. Z tego powodu to, co się dzisiaj wydarzyło, jest dużym, dużym wydarzeniem i kluczowym dla tych dwudziestu, ponad dwudziestu tysięcy ludzi bezpośrednio zatrudnionych w kopalniach Polskiej Grupy Górniczej.
Chociaż ci zdają się nie być uspokojeni, strona związkowa wystąpiła z pismem do premiera Mateusza Morawieckiego, domaga się w nim pilnego spotkania.
Sytuacja Polskiej Grupy, można powiedzieć, że jest tragiczna. Na zwałach mamy blisko trzy miliony ton węgla nieodebranego przez energetykę. Oprócz tego oczywiście depozyty na zwałach energetyki, oprócz tego centralny magazyn węgla, który również jest zapełniany przez nasze kopalnie, także z tego tytułu brak blisko miliarda złotych przychodów w spółce.
I wciąż otwarte pytanie o to, jak dalej ma wyglądać funkcjonowanie spółki. Ministerstwo Aktywów Państwowych zapowiedziało prezentację programu dla górnictwa węgla kamiennego. Na razie nikt jednak dokumentu nie widział. Prezes P G G zachowanie związkowców skomentował krótko.
Nie pierwsze, nie ostatnie, jedno z kolejnych wystąpień, które występują w ramach dialogu społecznego. Jeżeli chodzi o sytuację spółki, to jak całej branży górniczej, ona jest na chwilę obecną i wielu przedsiębiorstw, bardzo wielu przedsiębiorstw w Polsce jest elementem, jest w procesie restrukturyzacji, odpowiednie programy zostaną w najbliższym czasie przedstawione, bo tak jak inne przedsiębiorstwa musimy po prostu przez ten czas przejść.
Swoje straty podliczyła już Jastrzębska Spółka Węglowa. Spółka wystąpiła z wnioskiem o pozyskanie finansowania w ramach tarczy antykryzysowej w maksymalnej kwocie miliarda siedmiuset pięćdziesięciu milionów złotych.